Nowa informacja z polskich dróg. W niedzielne popołudnie auto osobowe zderzyło się z samochodem ciężarowym przed zjazdem na autostradę. Komenda Miejska Policji w Rybniku bada i ustala przyczyny tragicznego wypadku, do którego doszło w Świerklanach, na ulicy Żorskiej. Wczoraj około godziny szesnastej piętnaście dwudziestoośmioletni kierowca Fiata zjechał z nieustalonych przyczyn na przeciwległy pas ruchu i zderzył się z samochodem ciężarowym, którym kierował pięćdziesięciojednolatek z Rudy Śląskiej. Obrażenia kierowcy były na tyle poważne, że niestety nie udało się go uratować. Śledczy wyjaśniają okoliczności tego wstrząsającego zdarzenia pod nadzorem prokuratury rejonowej w Rybniku. To na razie wszystko. Pozdrawiam, SZOT Joker.